Marek, pożyczysz mi kartę?
Olejnik, proszę cię bardzo.
No to dzisiaj możemy polecieć w tango. Gdzie chcesz jechać?
Wysadzisz ich kamerzysta gdzieś?
No mogę ich tu wysadzić. Chcecie do parku się przejść? Nagrywam, Marku.
Niedawno kamerzysta stracił swoje prawo jazdy, dlatego trzeba będzie go nauczyć na nowo, ponieważ jak wiadomo, nowe przepisy mówią o tym, że jeżeli przekroczy się prędkość o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów, to wtedy trzeba zdawać na nowo. I właśnie dzisiaj będę uczył kamerzystę jeździć.
Ale Marek, ja umiem jeździć, po prostu jeździłem za szybko.
Tak, słucham? Kamerzysta, bez powodu nikt ci nie zabrał prawa jazdy, tak? Trzeba cię nauczyć jeździć i to ludzie ocenią, jak jeździsz.
No co ty gadasz w ogóle, człowieku?
Słuchaj, jesteśmy na plac, zobacz, tu, tutaj będziesz musiał... Do czego to służy tak właściwie? Do parkowania czy co? A tutaj jest łuk, widzisz? Tutaj będziesz musiał jeździć i ja cię sprawdzę.
To ja może ja ciebie sprawdzę też przy okazji, cwaniaku.
Chętnie. To Olejnik, ty też chcesz się nauczyć jeździć?
No mogę.
To idź stąd. Nie będziesz się uczył jeździć.
Lecz, a to może on też niech spróbuje.
Ale ja mam prawo jazdy i tak.
O, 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 zobacz, zobacz.
Co jedzie? O kurczę.
Samochód do nauki jazdy.
Elka załatwiona.
Wsiadamy i lecimy, nie? Powiem jeszcze o tym, że jeżeli na moim kanale będzie trzy miliony subskrypcji, to wtedy kamerzysta zdejmuje worek, więc tam na dole sprawdźcie, po której stronie jest czerwony przycisk, bo mój kanał warto subskrybować. Zapraszam do oglądania. Tutaj będzie ten, twój egzaminator, zobacz. O, ten. Masz tego egzaminatora popychadło.
Dobra, dawaj, siadaj.
Wsiadaj, Olejnik. Otwórz szybę. Także kamerzysta, prosiłbym ciebie na samym początku, abyś zrobił łuk.
Po co?
Tutaj masz się przejechać po tych pachołkach. Rozumiesz, o co chodzi?
Czekaj. No, czy rozumiem, rozumiem.
Może lusterka byś sobie ustawił pierw
A właśnie, jeszcze musisz...
Jak?
Ty, on zniszczy ten samochód.
Ale nie, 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 on ma robić ten łuk. Czemu on nie robi?
Co on robi?
A czemu on zabiera samochód? Widzisz pajaca?
<laughs>
Czemu on zabrał samochód? No wracaj tutaj! No debil miał jeździć. A Olejnik nie ogarnia, aż tak to jest.
Co on robi? Co on robi?
No idioto!
Ja wysiadam stąd.
Miałeś się uczyć jeździć.
Nauczę się jeździć!
On jest wariatem, ja z nim nie się... Nie, ja się boję o swoje życie.
Co ty robisz?
Nauczę się jeździć!
Ale miałeś tutaj jechać na tym! Ja miałem cię uczyć.
Ale no jeżdżę, no Marek, no chcesz, żebym jechał, no to jeżdżę.
Ale śmierdzi.
Ale... Ej!
O kur... co on robi?
To jest wariat.
Po łuku, debilu!
Co on robi? On chce nas zabić? Co on robi? <laughs>
Ty wariacie, dawaj kluczyki!
Marek, mówię ci, patrz! Jakie kluczyki? No patrz, ja wchodzę w zakręty, robię to zajebiście, naprawdę.
Jesteś niepoważny.
Dobra, szofer.
Jaki niepoważny.
Wsiadaj tutaj i od środka cię nau nauczymy jeździć, od podstaw.
O nie, ja się boję.
Ale o co chodzi?
No chyba mam, masz jechać. Ja nie wiem, czy ja chcę.
Już się uspokoiłeś, wariacie?
No.
No to prosiłbym ciebie tutaj, żebyś zaparkował, no. Dasz radę?
Uważaj.
No dam, dam, dam.
No, no to co, zaparkuj. Chyba po to to jest stworzone.
Ale to co, mam tak po prostu wolno jeździć? Po co tak?
No jak na egzaminie. Trzeba cię przeszkolić w każdej kwestii. Ale kurde, tu masz kamerę cofania, no to nie.
Ale ułatwienie.
Ja i tak w lusterkach widzę, Marek.
No ale masz kamerę cofania jeszcze, zobacz.
No dobra, no i co, ja mam zrobić łuk, tak?
Tak, łuk, tu, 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 tu. Okej,
No dobra.
I później na wstecznym.
no to zrób tak.
No później na wstecznym wrócić tutaj. Ale powoli, powoli.
Czemu powoli?
I co, dał radę tak o? Po prostu?
No teraz tyłem. Nie możesz w żaden pachołek trafić.
Moim zdaniem ty i tak nie umiesz jeździć. Tak o? Po prostu?
Co w tym za problem jest zrobić to?
No przecież wszyscy to oblewają.
Patrz, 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 patrz.
Patrz, jak jedzie. Gnojek. Nie, no to to jest niemożliwe.
No co nie jest niemożliwe?
No ty oszukujesz, człowieku. Tak po prostu sobie tutaj stąd wyjechałeś, pojechałeś tam i tyle?
Ale co jest niemożliwe?
To jest oszustwo.
Jakie oszustwo?
No bo ty nie zrobiłeś tego, ty masz tutaj wspomaganie kierownicy jakieś, a to jest... Y...
No to masz, ty to zrób.
Ja?
Jak mam wspomaganie kierownicy? No tak, ty zrób.
Jak to ja? Olejnik.
Nie. Dlaczego olejnik? Olejnik miał nie brać udziału, no dawaj, zrób.
Dobra, to ja ci, ja ci pokażę, ja ci pokażę. No teraz zobaczysz, kamerzysta. Ja to zrobię dwa razy szybciej, dwa razy lepiej i, i, i w ogóle. Czekaj, tylko gdzie jest sprzęgło, tak?
No tu masz sprzęgło, po lewej stronie.
Po której? Po lewej stronie?
No, jechałeś kiedyś manualem?
No jechałem, ale co tak luźno to sprzęgło chodzi?
No jak ma chodzić?
I co, sprzęgło nacisnąć i co teraz?
Puszczasz ten.
Co?
Jezu Chryste, opuść najpierw ręczny.
Jechałeś kiedyś manualem?
Jechałem, jechałem, ja cały czas jeżdżę. A muszę hamulec trzymać?
To on tego nie zda. No musisz trzymać hamulec.
I co teraz?
No nie, wbij jedynkę.
R?
Jezu Chryste, umiesz jeździć?
R, R, rakietowy.
Jedynka, jedynka.
Rakieta.
Tak?
No tak, w lewo i tak. No, wbiłeś jedynkę, no i jedź. Marek, nie, nie, Jezu.
Ale sprzęgło puść.
Puść sprzęgło jak jedziesz, Jezu Chryste.
Puścić?
Zgasł ci.
No mówisz, że puścić sprzęgło, debilu!
No bo ale gaz wciskać jednocześnie. No odpalić, jeszcze raz.
I co mam teraz zrobić? Ale teraz trzymać sprzęgło, czy co? No mam...
Tak, masz trzymać sprzęgło i odpalić go. Jesteś na jedynce.
Dobra, jest sprzęgło, no!
No i odpal go, kluczykiem.
I co teraz?
No i jedź.
Jak mam jechać?
Puszczaj, puszczaj sprzęgło powoli, puszczaj, proszę cię, proszę cię, puszczaj sprzęgło powoli. Jedziesz, brawo, brawo Marek.
I wzdłuż linii.
Jadę?
Ja, jedziesz, nie, do, nie dociskaj hamulca tylko przypadkiem. Proszę cię, nie dociskaj hamulca. Tutaj...
Ale czekaj, czekaj, bo się wywalę.
Oje!
Jezu, znowu ci zgasł.
Co? O co chodzi?
Okłamałeś nas, nie jeździłeś nigdy manualem.
Jeździłem, tylko to jest jakiś powalony samochód. Jak ja mam tym jeździć? Trójkę wrzucić, tak optymalnie będzie.
Nie, trójka to ci zgaśnie od razu. Jak ty nawet na jedynce nie umiesz jeździć.
No nie wiem. Dobra, jak to się odpalało?
No przekręcasz kluczyk.
A tu muszę mieć sprzęgło?
No tak. No sprzęgło i musisz cisnąć.
I co jeszcze? Hamulec też?
Nie musisz mieć sprzęgła, jak jesteś na neutralu. Jezu Chryste, Marek!
Zamknij pysk! To mam sprzęgło trzymać czy nie? No pytam się, olej szofer!
No nie, teraz nie musisz!
Mam trzymać czy nie?
Teraz nie musisz, bo masz neutrala!
To co mam zrobić?
Wrzuć jedynkę i sprzęgło.
Jak jedynkę, debilu! Tak mam...
Klikaj sprzęgło, sprzęgło.
Dobra, odpalaj to auto.
Jezu Chryste, wciśnij to sprzęgło, wciśnij to sprzęgło, proszę cię, wciśnij to sprzęgło.
Co? Po lewej, tak?
Tak. Masz, odpaliło, widzisz?
I co teraz?
Teraz jedynkę.
Teraz jedynkę wrzuć. Na ze sprzęgłem, kurczę! Sprzęgło musisz mieć wciśnięte, jak zmieniasz.
I co, jedynkę?
Tak.
Ale trójkę wrzucę, będzie szybciej jechał.
Na trójce nie pojedziemy.
Zamknij ryj, będzie szybciej jechał. Dobra, i co teraz zrobić, żeby ruszyć?
Wcisnąć gaz.
Do dechy. I puść sprzęgło.
Puść sprzęgło.
Sprzęgło puść.
O nie!
O, o.
Jezu Chryste.
Co, o co chodzi?
On nie umie jeździć, totalnie nie umie jeździć.
Ale o co ci chodzi? Co ja zrobiłem?
Spalisz sprzęgło.
Ale co ja zrobiłem?
No, no wciskasz sprzęgło i hamulec jednocześnie. Znaczy gaz jednocześnie.
A co ja mam zrobić?
Wrzuć jedynkę.
We, weź wytłumaczysz mu to, bo ja już nie mam siły do tego.
Dobra, wiesz co? Weź się, kamerzysta debilu, uspokój. Miałem cię tutaj nauczyć jeździć, a ty dalej nie potrafisz jeździć.
No jak nie potrafię jeździć? Zrobiłem to, co chciałeś.
No normalnie nie potrafisz jeździć. Kto teraz, olejnik czy szofer?
Ja też mam prawo jazdy, no.
No pokaż, jaki jesteś mądry, pecie głupi. Tylko wymądrzeć się potraficie, idioci, a sami nie potraficie jeździć. To moja wina?
Cóż, mam też wysiąść?
No jeździ z olejnikiem. I co, taki mądry jesteś? No, no, no to co? No to ruszaj. Masz tutaj łuk zrobić. Co on robi? Ej, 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 ej. Co ty zrobiłeś? Jak ty przyjechałeś tutaj?
Normalnie.
O!
O kurde, co ty zrobiłeś? Debilu! Kurde, to, to, to nikt z was nie potrafi jeździć? Co za debile?
Szofer, teraz ty, pokaż.
Szofer, teraz ty jeździsz w takim razie.
Ja mam jeździć?
Chociaż ty w sumie umiesz jeździć.
No po co?
To dawaj, wsiadaj.
Jezu Chryste, dlaczego rozwaliłeś pachołek? Weź teraz wyjedź, kurczę. Pachołek rozwalony jest.
Masakra. Co ten olejnik robi? Co ty najlepszego zrobiłeś?
No.
Nie potrafisz jeździć. To teraz szofer jeździ, tak? Ten to potrafi, co? Dajesz radę, szofer. Ty najlepiej jeździsz ze wszystkich.
Patrz, prawie też przywalił.
Nie, nie, nie. Szofer dobrze jeździ. Trzymaj kamerę. No co ty, szofer to jest idealny kierowca. Zobacz, jak on dokładnie parkuje. Idealnie, co, co do centymetra.
Dlatego jest szoferem.
Nikt nie potrafi tak dobrze jeździć jak szofer.
Zresztą prawie w pachołek przywalił. Ja w worku...
Ale wiesz czemu? Bo go nie widać.
Jak go nie widać? Oczywiście, że go widać w lusterkach.
No ten rozwalony?
No proszę cię, człowieku, ty w drugi prawie przywaliłeś.
No rozwalił go i go nie widać. Nieprawda.
No tak.
Kłamie.
Nie, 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 szofer dobrze jeździł. To co, kamerzysta, dalej ty próbujesz? Nauczymy cię jeździć?
Nie no, ty, ty sam, tylko że teraz sam. Dawaj, Marek.
Ja?
No.
Ale no...
Ale nie będzie wiedział, co ma zrobić.
To będzie wiedzieć.
Będziesz mi mówił przez okno?
Tak.
To co teraz, Marek?
No, teraz ja na to wychodzi. Dobra, co mam zrobić? Powiesz mi jeszcze raz, szofer?
No jechać wzdłuż tych linii.
Ale dobra, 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 co mam tutaj zrobić? Na tej skrzyni biegów.
No jedynkę wrzucić.
I sprzęgło trzymaj.
A ten hamulec ręczny?
No spuść. W dół.
To on się na niczym nie zna.
I co teraz?
No jedynkę wrzuć.
Sprzęgło.
Sprzęgło jedynka.
Sprzęgło? Sprzęgło?
Sprzęgło, no. I jedynka.
Teraz?
No i teraz jedź.
Powoli puszczaj sprzęgło i gaz.
Ale ja nie umiem używać gazu. A co kierownicy też...
No pa, widzisz, jedziesz.
Kierownicy też mam używać?
No używaj. Tylko wzdłuż linii pamiętaj jedź.
Kurde, ja się boję trochę. Nie.
No jedź, Marek,
Jedziesz
No nie,
bo...
prosto.
ja nie chcę.
No jedź.
Jak na razie ci wychodzi, jazda prosto zaliczona.
Dawaj trochę szybciej, no co ty...
No nie, <laughs> ja nie potrafię.
No przecież prosto jedziesz, człowieku. Jak nie potrafisz, no jedź!
Nie, ja nie chcę. Przecież się roz...
No jedź, Marek, jedź!
Nie.
No jedź, no to nawet dziecko umie zrobić.
A jak mam tutaj skręcać?
No kierownicą ruszaj! Trzymaj kierownicę!
Nie ma autopilota.
Ale co ty robisz, szofer?
No pomagam ci.
Szofer, zostaw, zostaw, zostaw,
Marek, stój!
Hamuj powoli, hamuj, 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 hamuj!
zostaw, jak, jak, jak ja mam...
No stój!
Hamuj! O nie!
Jezu Chryste, Marek, stój!
Walno, walno!
Jak ja mam hamować?
Już miałeś
No stój, no cofnij, no już!
Dobra.
Jezu Chryste!
hamulec!
Debil, debil, po prostu debil.
Gaz.
Ty to widzisz, szofer? Ty to widzisz?
No teraz wsteczny.
No widzę.
Jak mam wsteczne zrobić?
Musisz do góry wziąć i na jedynkę.
Jak? Weź tu wsiądź, kamerzysta, ja nie potrafię.
Patrz. To musisz do góry.
Nie potrafię jeździć.
No.
Wsiadaj tutaj. Jakbyś mi dał automatyczną skrzynię biegów, to bym jeździł. A tak to nie potrafię. To za mnie wyjedzie tutaj.
Szofer.
No ja trzymam kamerę, dawaj.
Dobra, to słuchaj, dawaj sprzęgło.
I co teraz mam robić?
Masz jedynkę, masz jedynkę, no po prostu, jakbyś jechał do przodu, tylko do tyłu jedziesz.
No dobra, to powiedz mi, co mam robić. Gaz?
Sprzęgło puszczać i gaz lekko dodawać. Ale kierownicą skręcaj!
Dobrze, jedziesz, jedziesz. Kierownica! Kierownicą ruszaj.
No przecież jadę.
Ale ruszaj kierownicą.
Jak mam ruszać kierownicą?
A, nie wyrobisz. Dawaj, jedź, jedź, jedź.
Uważaj, szofer, bo cię przyjedzie.
Dawaj, stój, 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 stój!
Uderzyłem w coś?
Nie, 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 ale...
To jest nieuniknione, to jest nieuniknione.
Oszukamy trochę.
O, pa, udało ci się. Jeszcze, jeszcze, stój! Stój, stój!
Co mam zrobić?
Do przodu teraz kawałek.
Do przodu?
Przodu! Do, do przodu, Marek!
Do przodu?
Ale nie tak!
No nie!
Nie!
Jezu Chryste, Marek!
No nie!
Muszę jeździć dalej?
Może lepiej nikt nie jeździ.
No jedź.
Dobra, co mam zrobić teraz ze skrzynią?
Wsteczny wrzuć.
Jak wsteczny?
Tak jak ci pokazywałem.
I co?
No, gazu lekko.
Ale kierownicy używaj, zacznij używać kierownicy!
Nie, ja, ja nie jeżdżę. Ja nie jeżdżę. Dobra, kamerzysta, sprawdzimy cię na mieście? Jak jeździsz? Ja, ja, ja nie, ja nie.
Może to jest tragedia, kurczę, Marek.
Ja nie dam rady jeździć, sorry. To jest zbyt trudne. Ja nie na...
Jak trudne, przecież to jest łatwe.
Nie nadaję się do manualnej skrzyni biegów. Ja mogę jeździć tylko automatem.
Dobrze, pojedźmy na miasto.
Także jedziemy. Proszę tutaj na tym skrzyżowaniu jechać dalej prosto.
A czemu wszyscy się nas gapią?
Dlatego, że ty jedziesz w worku, jak nienormalny.
Jak jak nienormalny, proszę cię.
I przed chwilą gazowałeś tutaj.
Proszę cię, człowieku. Co gazowałem, patrz. Uuu.
No i teraz wszyscy będą się na ciebie gapić.
Patrz, jak wystartuję, widzisz, trzydzieści siedem sekund. Zrób stop, stopkę i wystartuję na całej piździe, jak będzie tylko ten możliwość. pięć sekund, pięć sekund, patrz.
Ale nie można tak startować.
Jak nie można, patrz.
Boję się.
Debilu!
Jedziemy, patrz!
No jak ty jeździsz?
A już pięćdziesiąt to nie mogę więcej, żeby nie stracić prawo jazdy.
Nawet L-ką tak?
Ale wystartować można.
Nie przekroczyłeś prędkości?
Nie przekroczyłem prędkości. Jadę bardzo bezpiecznie. I znowu pizda gaz! Tylko, wiesz, trzeba bezpiecznie jeździć, nie?
Dobra, proszę tutaj w lewo skręcić na skrzyżowaniu. Przejechałeś egzamin niezdany.
Jak przejechałem niezdany, jak tam nawet nie można było skręcić.
W lewo miałeś skręcić.
No to...
Ja mówię, jak masz jechać, tak? Czego ty nie rozumiesz?
Czemu tu pika coś?
No bo jest ograniczenie do czterdziestu, a ty jedziesz czterdzieści jeden. Tutaj proszę na skrzyżowaniu w prawo skręcić.
Dobrze.
A czemu kierunkowskazu używasz?
A co, co mam nie używać kierunkowskazu?
No nie wiem, chyba nie. No i teraz proszę jechać prosto i proszę w lewo.
Na pierwszym skrzyżowaniu czy na następnym skrzyżowaniu?
Na pierwszym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo. Skręcaj, skręcaj, tylko bez kierunkowskazu. Kierunkowskaz jest tutaj akurat zbędny.
Proszę, proszę. Widzisz, puściłem go. Czyli co, mam zdany egzamin?
Nie, nie, niekoniecznie. Weź tutaj tak, pojedź troszeczkę szybciej. Pojedź, no pojedź, pojedź. O tak, mam nadzieję, że drogówka ci wyjedzie, gnoju, bo tutaj komenda jest. Ale jedź, jedź, jedź szybciej.
No jak? Nawet pięćdziesiąt na godzinę jechać, dlaczego mają mi wyjechać?
Ja myślałem, że cię złapię, bo tutaj komisariat jest.
I co, gdzie mam teraz jechać? Jest stop, tam się zatrzymać czy nie?
No powinieneś się zatrzymać. I w lewo. W lewo powiedziałem, debilu!
A ja, kierunki mi się mylą, Marek.
No tu jest prawo, a tutaj jest lewo. Czego ty nie rozumiesz? Na tym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo. Z kierunkowskazem.
Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, pro...
Prosto.
czekaj, prosto.
W lewo masz skręcić.
W lewo, dobrze.
W lewo!
No dobrze, no... I Marek, no jak prosisz, żebym skręcił w lewo, to...
No, miałeś w lewo skręcić. To jest w prawo, debilu. Zatrzymaj się tutaj.
Zatrzymać się?
Tak, zaparkuj.
Dobrze, ja już z tobą nie jeżdżę, Marek, ja już to...
Zaparkuj, no zaparkuj tutaj.
Dobrze, zaparkuję, nie jeżdżę z tobą.
I co teraz? Kto prowadzi w takim razie?
Nie wiem, ja egzamin Zdałem i tyle. Ja uważam, ja uważam, że to zdałem.
Nie zdałeś egzaminu. To idź sobie na egzamin do Wordu normalnie.
No i co?
Dawaj, szofer, wsiadaj.
No kurde, taki człowiek nie może zdać przecież. No kim on jest? Kim jest kamerzysta, żeby zdać? Mówi mu się skręć w prawo, no to ten skręca w lewo, idiota. Gdzie on w ogóle poszedł? Zaraz go zawołam tutaj.
Zostaliśmy sami.
No to idź, dawaj, jedziemy?
Nie
Ty, olejnik.
No.
potrafisz nagrać filmu.
Chciałbyś jakąś dziewczynkę?
No w sumie.
Co?
No, dla olejnika jakąś dziewczynkę.
Jaką?
Jakoś fajnie.
No nie wiem, zaraz jakoś znajdziemy. Tutaj, wiesz, przyjechałem na taką dzielnicę specjalną.
W sensie, że co?
No, że w sensie, że znajdziemy dziewczynkę olejowi.
Jaką dziewczynkę?
No zaraz zobaczysz.
Jezu, to ja wychodzę, stąd nie mam, <laughs> nie chcę tu siedzieć.
Ale czekaj, o co ci chodzi?
No weź, daj kamerę Markowi, daj kamerę Markowi, daj kamerę Markowi, daj kamerę Markowi.
Ale jeszcze nie ma dziewczyny, jeszcze nie ma...
Ale co ja mam nagrywać?
Spokojnie, zaraz będą.
Co ja mam nagrywać? Ciebie czy, czy, czy kogo?
Gdzieś tutaj powinny stać, czekaj.
Kogo ja mam nagrywać?
No zaraz, o, stoi jedna.
Gdzie?
To stoi, bez kitu.
No gdzie stoi?
Nie.
O nie. O nie.
Ale gdzie stoi?
To tu.
Ja wychodzę już.
Sorry! Chcesz się przejechać?
No w sumie mogę.
Co? To chodź z tej strony, z, z lewej strony.
Co ty robisz?
Ty, a co z szoferem?
Co się stało?
Co ty odwalasz?
Ej, to jak wszystko załatwicie tam z nią, no to przyjedziecie po mnie chyba, co?
No dobra.
Ale co się tutaj dzieje właśnie?
No dobra, to ja czekam tutaj.
Wyjaśnisz mi?
Siema.
Hejka.
Słuchaj, kolega z tyłu jest... Po, powiedział, że się mu podobasz, nie?
I?
No fajna dziewczyna. I co teraz Marek i kamerzysta? To może dla kamerzysty?
Dla mnie? Nie, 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 ja wiesz, ja mam worek na głowie. Jestem brzydki bardzo. No nie wiem, nie,
Kurde, ty jesteś tak słodka jak pączek, którego rano jadłem.
O, dzięki.
To było śmieszne? Myślałem, że to było słodkie. Tak jak ty.
Bardzo słodkie.
Mm, bardzo słodkie. Ty też jesteś słodka dziewczyna.
O co chodzi?
nie wiem.
No to w sumie chyba już wszystko git, tak? Kamerzysta?
A ja nie wiem, olejnik, nie pytaj się.
Marek.
Ty, kamerzysta, wiesz gdzie jechać?
Gdzie?
No nie wiem.
Gdzie my w ogóle jedziemy, kamerzysta?
Przed siebie jadę.
Ty, wysadzimy ich gdzieś?
Właśnie.
A, no dobra, możemy ich gdzieś wysadzić.
Ale ja to słyszę, wiecie?
Nic nie słyszysz.
Ale co?
Wszystko słyszałem. Czemu chcecie nas wysadzić?
No bo my musimy już lecieć, tak właściwie do domu, nie?
A co ja mam robić?
Na randkę mnie zabrać.
No nie wiem, bo...
Na randkę?
Nie, żartowałam.
W sumie to byłaby dobra opcja.
A może jednak?
Nie, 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 nie.
Ej, ale tak...
Do jakiejś restauracji wezmę kartę Marka.
Jak to przemyślałem, no to rzeczywiście moglibyście.
Marek, pożyczysz mi kartę?
Olejnik, proszę cię bardzo.
No to dzisiaj możemy polecieć w tango. Gdzie chcesz jechać?
Wysadzisz ich kamerzysta gdzieś?
No mogę ich tu wysadzić. Chcecie do parku się przejść?
No w sumie.
Na romantyczną kolację? Olejnik.
Pierw spacerek, później randeczka.
No my już po prostu musimy lecieć do domu, nie? I po prostu Olejnik, jutro się widzimy znowu na nagrywkach, nie?
Dobra.
No dobra, macie tu park.
No to dzięki kamerzysta i Marku.
Papa.
Ty. Co się tutaj stało?
Nic, znalazłem mu dziewczynę. Taką, wiesz... Wiesz jaką dziewczynę. Przy kamerach chyba się wstydziła.
Ale ona widziała w ogóle tą kamerę, czy nie?
No widziała, widziała.
Ale ja jej nie nagrywałem tak, wiesz, chamsko. Ja tak bardziej z ukrycia to.
Ale myślę, że Olejnik dzisiaj będzie mieć fajny wieczór.
Ale czekaj, bo jaki, jakim cudem to w ogóle się stało przed chwilą?
Co?
No to, że jakaś dziewczyna wsiadła do samochodu i olejnik z nią poszedł tak po prostu. Po dwóch minutach wysadziliśmy ich.
No normalnie, tak to się robi. Tam na tej dzielnicy, tam tak się robi.
O Boże.
Marek, są pewne dzielnice w pewnych miastach, które odpowiadają...
Ale czemu olejnik jest takim debilem, że on wysiadł w ogóle? Co on myślał?
No nic, on ma kartę.
Znaczy dałem mu gotówkę.
Gotówkę mu dałeś.
No.
No to tyle wystarczy. Żeby miał miły wieczór. Dobra, Marek, mieliśmy uczyć się jeździć, a skończyło się troszeczkę inaczej.
No na tym, że olejnik dzisiaj ma randkę, tak?
No tak, to co, jedziemy po szofera i kończymy film?
Jedziemy po szofera i kończymy film. Chyba że jeszcze trochę cię pouczyć jeździć, bo tak dzisiaj nie chcę.
Nie, już mi się nie chce. Zmęczony jest.
No dobra, to w takim razie pojedziemy sobie jeszcze po szofera, nie? Ale ty przystojny jesteś w tym worku.
Wiem.
Jest już z nami szofer, jest za mną samochód, tak zwana L K i wygląda na to, że po prostu kamerzysta nie nauczył się jeździć. Ja również nie nauczyłem się jeździć, jedynie idealnie szofer jeździ.
O, przyznałeś się w końcu.
Co? No, no ja nie potrafię jeździć manualem, ja mogę ci pojechać gdzie chcesz automatyczną skrzynią biegów. Manualem nie potrafię totalnie jeździć, także to nie jest dla mnie. Manual jest dla osób ubogich, po prostu na to wychodzi.
Dobra, kończ ten film, bo pieprzysz tam rzeczy.
No, no kurde, a Olejnik jeszcze poleciał z jakąś dziewczyną, sakra. Opowiadałem ci zresztą o tym.
No.
W każdym razie muszę zakończyć ten film, więc zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.